Kurza, kurza twarz!
Dosyć tej ściemy. Nie nosisz soczewek. Gadaj, o co chodzi.
Zachowujesz się, grzydylu, jeszcze dziwniej niż zazwyczaj.
Właśnie, o Hen nikt by nie powiedział, że jest słodka.
Dobra, już mówię! Franek był markotny, więc wypuściłem go z terrarium, żeby rozprostował kości. Wtedy sięgnąłem po świerszcze, a on zniknął.
O czym to sobie szepczecie? A no tak, o przyjęciu niespodziance. Spoko luz, nie wygadam sobie. Spoko luz, nic nie słyszałam. Wykonam se koktajl. Gdzie on jest? Masakra, jeszcze mleko. Nie, masz nietolerancję laktozy. Wcale nie mam. Mam tolerancję wszystkich. Z laktozą czy bez laktozy.
Papączek.
Nowy przepis, kto chce spróbować? Twarożek i... O, masakra, przegięłam ze szpinakiem. Co nie? Masakra, jak mogłam. Ha! Już cię znam, Hilu. Nie dam się znowu nabrać na sztucznego pająka. Chociaż wygląda masakrycznie prawdziwie. Pająk! Nie! Najgorsze przyjęcie niespodzianka w życiu!
Franku, nie!
Przyjmij najszczersze wyrazy współczucia. Jakby co, chętnie poprowadzę ceremonię pogrzebową. Mam tutaj katalog z trumnami do wyboru. Jak myślicie? Pudełko po butach czy ciut droższy i dołkerski machoń?
Kocie, co ty robisz? Nie na pogrzebie! Ej, patrzcie! Ta kulka sierści wygląda jak Franek. Uff, wymiot, nie na pogrzebie!
Ponieważ to nie jest Franek, to tylko kocia sierść. To znaczy, że Franek może jeszcze żyje.
A! Pająk!
I Honia go chyba znalazła.
To nie była Honia. Ja znam ten krzyk. O, dobry wieczór! Cukierek albo...
Pająk!
Nic mi nie jest.
Tata boi się pająków?
I już wezwę super szybką ekipę dezynsekcyjną.
Franek!
O, siema uroczo rodzinko gąsienic. <laughs>
Odwołujemy, przepraszamy za nieporozumienie. Nie mamy tu żadnego pająka.
A ty co, miłośnik robali? Mnie nikt na drodze do pająka nie stanie.
Jaki wielki pająk w ostatnim pokoju po prawej! Niech ktoś mnie szybko uwolni od tego potwora, błagam!
Co się stało? Czyżbyśmy się bali małego pajączka z gumy?
Ja się niczego nie boję.
Przepraszam. Tam poszedł jeden obrzydliwiec.
Co ty wyprawiasz? Ześwirowałeś?
Przepraszam, ja nie chciałem.
Jestem pająkiem, popsikaj mnie. Nic mi nie jest.
Bobasy są takie niedojrzałe. Płynu do ust? Moja szczególnie piekąca receptura. <laughs> Sypie znaczy, że działa.
Na dole Franka nie ma, czyli musi być...
Na górze! To teraz Tymon!
Chwila, nie, nie! He? Franek!
Och ty!
Proszę się, masakra, nie ruszać! Unicestwiając tego pająka, unicestwi pan przyszłość tego chłopca. Ludzie pomyślą, że jest zabójcą pająków i nikt już nigdy mu nie zaufa. Chce pan taką masakrę na sumieniu?
Wow, nie myślałem o tym w ten sposób. Dziewczynko, odmieniłaś mi życie.
Serio?
A skądże miłośnicy robali? Ale robię wypad! Tu macie rachunek.
Na pomoc, ratunku, złodzieje!
Panie sąsiedzie, co się stało?
Wyczyścili wszystko! Kolekcja winyli, czarno-biały telewizor i cenne leksykony zniknęły!
Dosłownie pojęcia nie mam, co on wymienił.
Tata miał rację. Złodziei jest więcej.
Więc nas też okradną!
Nie, jeśli spróbujemy temu zapobiec.
Edek, błahu! Mam kauty! Nie będzie nudy!
Słuchajcie, mam genialny spray. Broń na każdego bandytę. Nazywa się Zabójcze Tchnienie.
Honiu, to jest próbka perfum.
Siostry, trzeba wzmocnić środki ochrony. Skanujemy siatkówki. Potrzebuję też próbkę kału.
Do wzmocnienia środków ochrony?
Jasne. Do tego?
Operację Wytop ten tłuszcz wdrażamy. Zanieśmy go na górę.
A co z tym stosem boczku?
Żebyśmy mieli tylko takie zmartwienia.
Lolek! Masz gryźć złodziejskie zadki, a nie boczek! Ach, było postawić na kota.
Pułapki.
I każdy ze złodziejskim zamiałem dostanie po łapkach. <laughs> Dobłe od pułapek.
Na serio?
Au!
Siema, Robert! Moja ekipa rolkarek pomoże ci w patrolu.
A czy panie mają doświadczenie dochodzeniowe?
Nie, ale potrafią robić to!
Zatrudnione!
Dobry wieczór, jednostko rodzicielska. Musimy przeprowadzić rutynowe państwa przeszukanie.
Co wy tutaj u licha wyprawiacie? Pana Lamenta okradziono! Musieliśmy podkręcić ochronę!
Wydaliśmy waszą kasę!
Dzieci, fajnie, że się przejęłyście, ale coś czuję, że odrobinkę za bardzo.
Odrobinkę?
Aż taka ochrona jest zbędna. Wystarczy wieczorem zamykać drzwi i okna. Proszę wszyscy do łóżek. Dzięki sąsiedzie za tę szopkę. Dzieci chyba pojęły wagę sytuacji.
Postraszyłbym je za darmo, ale babeczki chętnie przyjmę.
Łańcuch, tatuś byłby dumny.
Wszyscy na stanowiska! Mamy włamywacza na obiekcie!
Orajsiu, co zrobimy? Odbierze nam wszystko!
Weź się w garść, kobieto!
Dzięki, otrzeźwiło mnie. Ale i tak ci oddam.
Tylko przypadkiem, stróżu, nie rób sobie kłopotu.
Au, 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 au!
Gorący tłuszcz z boczku. Czy też raczej galaretka tłuszczowa?
Unieszkodliwić delikwenta, tak jak na treningu było.
Czekajcie zaraz, chyba znam te trzewiki do tańca. Stać!
Ja tylko byłem na spacerze i nie mogłem wejść.
Harmidomski, w tych babeczkach są orzechy. Następnym razem, gdy będę miał udawać obrabowanego, lepiej daj mi coś, na co nie mam uczulenia.
Udawać obrabowanego? Nie
Ach, chyba muszę was przeprosić. Chciałem tylko was nauczyć zamykania drzwi na klucz, bo chcę chronić to, co mam w życiu najcenniejsze. Znaczy was.
Bardzo cię kocham.
Orzeszku.
Spokojnie, tylko bez paniki.
O matko, przestałam widzieć na oczy! Masakra, oślepłam!
Nie, wcale nie oślepłaś. Ktoś wie, co się stało?
Włączałem do prądu stary telewizor u Herci, to chyba dlatego wszystko zgasło.
No jasne, Syfon.
No co? Ja tylko chciałem włączyć mały, głupi telewizor!
Wiem, czemu wywaliło kołki, bo godziny szczytu minęły. <laughs> Łapiecie fazę?
Suchar walsacka z czekoladą.
O, dzięki, dobra. A teraz co rzekła jedna wałówka do drugiej?
Świecisz się!
O, ten już opowiadałam.
Nie, Hilu, ty sama się świecisz.
A, wow!
Uwaga, lepiej odsuńmy się od niej. Halu, rodzice wyraźnie zabronili ci robić eksperymenty naukowe na ludziach.
Pamiętamy, jak mnie załatwiłaś. Dziwnie się czuję.
Klasyka! Naszprycowałam ciasteczko bioluminescencyjnym genem z DNA meduzy Aequorea Victoria i nazwałam je ciasteczko. Cieszycie się?
Słuchajcie, przesuńmy się bliżej do Hili.
Zawsze powtarzam, że jestem waszym światłem.
Dobra, to może spróbujemy odzyskać prąd?
Cicho, kiedy nie ma rodziców, to ja tu rządzę. Po pierwsze musimy się przeliczyć, sprawdzić, czy wszyscy są.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 plus ja, 11. Dobra, jesteśmy wszyscy, nikogo nie brakuje.
Zapomniałeś o mnie.
Czy możemy, błagam, włączyć korki i światło odzyskać, zanim zejdę tu przez Herminę na zawał?
Syfon, nie ty tu rządzisz, ja decyduję. Gdzie są te przeklęte korki?
No w piwnicy.
A czemu właśnie ja mam to robić?
Bo ty tutaj rządzisz.
Dobra, już dobra. Chodź, Hilu, poświecisz mi.
No nareszcie błysnęłaś intelektem. O, myślałam, że jeszcze trochę pożyję, ale jak widać gasnę w oczach.
Halszka, weź daj jej jeszcze jedno ciastko, nie powiemy.
Niestety, to było jedyne. Prototyp.
Pięknie, kurczę. Coś się rusza w piwnicy. Ja tam nie schodzę.
Karny, boisz się ciemności.
Wcale, że nie. To ty się boisz ciemności.
Ja się nie boję niczego.
Bo... Zdaje się, ja tam bardzo lubię. Ciemność jest czernią, a ja kocham czerń.
Ducha mamy w piwnicy!
Dziewczyny, nie mamy na to czasu! Naprawdę muszę zaraz mieć. Prąd mieć. Dobra, cisza! Chodźcie, Holejchen. Nie bójcie się, naprawdę nie ma się czego bać. Starszy brat was obroni. Nie, zaraz. Brat obroni was wszystkie! Gdyż jestem kadet Hirek, wybitnie wyszkolony w Akademii Rezolutnych, Gniewnych, Groźnych Hycli, czyli przez Arch! Mniejszym sam muszę zapuścić się w najupiorniejsze miejsce w domu, do piwnicy. Nie bójcie się, mam swoje słynne gogle noktowizyjne marki Arch, więc widzę w ciemności.
Kilku, coś ci się stało?
Zła wiadomość jest taka, że gogle to szmelc, wcale nie widzę w ciemności. A dobra wiadomość, że osłoniłem i facjatę przed rozkwaszeniem o ziemię.
Chwila! Zdaje się, że ja mam w kamerce opcję filmowania w ciemności.
Szałowo! Podobnych kamer używają warg. No to schodzę.
Stój! Chyba nie masz zamiaru zostawić nas tutaj samych. To znaczy, nie możemy puścić przecież ciebie samego. Powinniśmy zejść tam wszyscy razem grupowo.
Niech będzie, poprowadzę was. Lepiej trzymajcie się blisko. Nigdy nie wiadomo, co może się czaić w mroku.
Nie ma w tej sytuacji nic śmiesznego. Przydałby się czarny humor.
Kto mi musnął rękę?
Sama se rękę musnęłaś.
Nie cierpię piwnic. A, co tak jęczy?
Bez paniki, to tylko kolanko hydrauliczne.
A co tak drapie?
Bez histerii, to nasz kot o imieniu Kot.
A co tak capi?
To nasza Holly, a dokładnie jej pielucha. Widzicie? A nie mówiłem, że tu nie ma nic strasznego?
Co się stało?
Hirek! Hirek!
Nie dość, że duch to wie, jak mam na imię! Ja was uratuję! A masz, duchu brzydki! Popamiętasz!
Wyluzuj, Bracki, to nie żaden duch, tylko góra prania.
Chciałbym zostać sam na sam z lasagną.
Zje ją pan później, panie sąsiedzie. Najpierw przejdzie pan przeszkolenie, żeby umieć znaleźć się w branży IT.
Ech, ten język młodych i to skracanie wszystkiego. Za mojej młodości mówiło się majty.
Laptop dla pana. Niech mu pan zrobi rebooting.
Buty to ja mam bardzo solidne.
Nie, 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 nie! Nie o to chodzi! Tak to się robi.
A teraz proszę otworzyć okno.
No dobra.
<laughs> Dobre, ale źle. O tak.
A teraz poprosimy o opróżnienie kosza.
Skoro nalegacie...
To było do przewidzenia.
Budowa komputera.
Yo, nerdzie komputerowcu! To znaczy, jak się dzisiaj mamy? Mój komputer totalnie wymknął się spod kontroli, znaczy się zepsuł, więc ten, naprawi go pan?
Zobaczmy. Był resetowany? Połączenie bezprzewodowe, czy było sprawdzane? A, no to wszystko jasne. Trzeba upgrade'ować wszystkie sterowniki.
Chyba jest gotowy.
Prawie.
Przepraszam. Żart! Mam tę robotę! A teraz przepraszam, ale mam randkę z dwiema brytwankami. Lasagne, a coście myśleli?
Dzień doberek!
Orzeszku! Co tam, dzieciaczki?
Wsiadaj, odwieziemy cię do pracy.
Dobra. Ale muszę wam o czymś powiedzieć. Pracuję teraz w innym miejscu.
No tak, wiemy.
Orzeszku! Zaraz, to nie jest aloha, towarzyszu.
Jasne, że nie. To jest twoje nowe biuro.
Mieliśmy wyrzuty sumienia, że zostałeś zwolniony, więc załatwiliśmy ci robotę.
Co wy? Nie zostałem przecież zwolniony przez was. Odszedłem.
Czemu? Żeby zmywać brudne gary?
Nie zupełnie. Uczę się na szefa kuchni. To moje marzenie. Każdy zaczyna na zmywaku. Chciałem wam to powiedzieć dopiero jak przez to przejdę.
Stanęła mi przed oczami tamta kolonoskopia.
Spoko, chcieliście dobrze. A skoro już wiecie, po prostu zawieźcie mnie do restauracji.
Tylko że stamtąd już cię zwolniliśmy.
I jeszcze jedno!
O, rajciu!
Nic się nie martw. Namówimy szefa, żeby przyjął cię z powrotem.
Czekaj! Poparzyłem się.
O nie! Вот ostatni mój czysty talerz.
Dzień dobry, proszę przyjąć z powrotem tatę. Wynikło pewne nieporozumienie.
A что tu nie porozumieć? Nikogda nikt mnie tak nie obsztorcował. Nikt nie pomagał mnie przy porannym naporze. Więc moja odpowiedź brzmi nie.
Niet znaczy nie.
Proszę nie karać nam taty. To wszystko przez nas.
Tak, myśmy to sknocili.
W kółko robimy mu z życia piekło.
Ej, ej, chwila, dzieci, o czym wy mówicie? Dzięki wam potrafię cieszyć się każdym dniem. To tylko praca. Spokojnie, znajdę sobie inną.
Nie powiem niet facetowi, co ma taką fajną familię. Masz tę robotę z powrotem.
Tatuś będzie mył brudne gary! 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 Gary!
Au, moja ruka!
Szefie Sergieju!
To naruszenie struktury kostnej. Należy kończynę unieruchomić na 3 tygodnie.
No to mnie очень przykro. Chciałem cię przyjąć, ale muszę zamknąć interes.
A może nie?
Rany, masakra! W sali pełno ludzi! I wszyscy chwalą taty kanapki z kawiorem i ananasem.
Дорогой brat, szkolenie tobie żadne niepotrzebne. Z ciebie już jest szef kuchni. Rzuć to garów zmywanie, będziesz to moim współszefem.
Chodź za mną, niech się klienci dowiedzą, kto tak pysznie uważył.
O, pan Siergiej nie dokończył swojej kanapki. Moja!
Zaczynamy operację. Pozbyć się męczylisa zwanego Zmorek na dobry humorek. Tu mamy typowy rozkład dnia Holly. Malunki, jedzonko, kąpanko, spanko, rzucie książek. Jak widzicie, zawsze ma zmorka przy sobie, ale jest jeden wyjątek. Pora przewijania. W tym około 47-sekundowym okienku Holly pozostaje rozdzielona z męczylisem. Wtedy uderzymy. To trudna misja i nie wszyscy z niej powrócą. Ale pamiętajcie, że wasze poświęcenie... Hej! Nie było jeszcze rozejść się!
Dobra, Holly, wiesz co to za poła.
Nie płacz więcej, nie smuć nas. Dosyć łez na uśmiech czas. Radość twa niech wszystkim da. Szczęście, szczęście, szczęście.
Dobra, Hela, leć.
Nie płacz więcej, nie smuć nas. Dosyć łez na uśmiech czas. Radość twa niech wszystkim da. Szczęście, szczęście, szczęście. Nie płacz więcej, nie smuć nas. Dosyć łez na uśmiech czas. Radość twa niech wszystkim da. Szczęście, szczęście, szczęście.
Rafa?
Faza druga. Operacja powstrzymać płacz Holly. Już, już, już! Dobrze, teraz chwila prawdy. Jeśli Holly pójdzie spać bez wiecie kogo, wygraliśmy.
Co z tobą, skarbie? Coś marnie dziś wyglądasz.
Pewnie po prostu jest głodna.
Otwórz samolocik! Nadjeżdża tunel!
Au, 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 au. O, widocznie nie jest głodna. Może chce się pobawić.
Holly!
Bożeż ty masakra! To dlatego jest tak apatyczna. Tęskni za zmorkiem.
Nie zapomniała o zmorku, tylko przestała płakać.
Zrobić?
Słuchajcie, wiem, jak ceniliśmy ciszę i spokój, ale nie kosztem naszej małej siostrzyczki.
Przykro mi to mówić, ale musimy odzyskać męczylisa. I to naprawdę jest przykre.
Sorki, Ferajno, tu go nie ma. Śmietnik jest pusty, ale znalazłam dziewczynę dla gryzka.
Pech, śmieciała już pewnie wywiozła.
Wysypisko!
Wysypisko miejskie.
To wysypisko jest ogromne. Jakim cudem mamy znaleźć tu małą zabawkę?
Tam jest! Za tą wkurzającą piosenką!
Dosyć łez na uśmiech czas, radość trwa, niech wszystkim da. Szczęście, szczęście, szczęście. Nie! Nie płacz więcej, nie smuć nas. Dosyć łez na uśmiech czas, radość trwa, niech wszystkim.
Psiakość! Ach, przestań to śpiewać!
Sorki, Hola, przyczepiło mi się. Mów co chcesz o tym lisie, ale ta jego muza wpada w ucho.
Do mnie też się przyczepiła.
Do mnie też.
Obija się również po mojej mózgoczaszce.
Hej, słuchajcie, a może jest sposób, by zmorek wrócił do Holi?
Fafa?
Nie płacz więcej, nie smuć nas, dosyć łez na uśmiech czas, radość twa niech wszystkim da. Szczęście, szczęście, szczęście.
Fafa! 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 Fafa!
Hola, to nie parada piękności, złaź stamtąd i pomóż pchać!
Dziękuję, dzieci, za pomoc. Po kolacji popchacie mnie na zajęcia z garncarstwa.
Wymyślmy, jak przekonać tatę do zmiany samochodu na nowy.
Słyszałaś, nasze augmenty łapią płosto na szłot. <laughs> Dobre!
Chyba że spróbujemy perswazji podprogowej.
Chwila, a gdzie jest Hola?
Trzy ulice stąd miałam czołowe zderzenie z gałęzią. Wielkie dzięki za troskę, naprawdę!
Jesteś głodny, tato. Zrobiłyśmy tego pysznego czeko owocowego pancake'a.
Włożyłeś nową koszulę? Wyglądasz w niej fantastycznie.
No tato, wyglądasz van!
Dzięki, dziewczynki.
Ups, masz na masce element niepowołany.
Tato, pomożesz mi w zadaniu z matmy? Van pana Harskiego toczy się z prędkością 20 na godzinę. Jak bardzo spóźniony będzie pan Harski na ważne spotkanie w pracy?
No, we wtorek miałem podobną historię. Odpowiedź brzmi 3 godziny. Nie zazdroszczę gostkowi.
Dzięki, tatuś.
Do usług, skarbie. Rety, kurczę, co tak przepięknie pachnie? Świeże pieczywo, róże i szczeniaczki, wszystko to naraz?
To mój najnowszy eksperyment. Wynalazłam nowy, odurzający zapach nowego auta.
Co? Nowe auto tak pachnie? Nie miałem pojęcia. Nie wiem skąd ta myśl, ale nagle zapragnąłem, by harmidomscy kupili nowego vana!
Hola i ja pracujemy nad nową piosenką. Nazywa się Szczęście jeździ nowym vanem.
Odwrót! Tata już się zgodził!
Ćwiczymy ją od 4 godzin, więc siadaj!